Weź to do buzi, weź.
Do buzi! Weź to do buzi, weź, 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 no proszę weź to do buzi, bo za chwilę się pobrudzisz. Weź
to do buzi, weź.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa w programie Gotuj z Shebenem. Ostatnim odcinku programu Gotuj z Shebenem. Niestety oglądalność spadła nam poniżej 0% i nasza stacja niestety musi to zdjąć. No ale proszę Państwa, nie ma co płakać nad krokodylimi łzami. Dzisiaj przygotujemy cudowną sałatkę jarzynową z odrobiną mięsnego posmaku. Czego będziemy potrzebować, proszę Państwa? Otóż kilku plasterków szynki szwarcwaldzkiej, soczewicy, ogórków konserwowych, 2-3 pieczarki, papryczki piri piri, uwielbiam papryczki piri piri w takich mięsnych sałatkach, no i jako sos musztarda, siadłe mleko i konfitura jagodowa. No i proszę Państwa, no co robimy? No po pierwsze siekamy pieczarki, wrzucamy je do miseczki, następnie siekamy mięso, też wrzucamy je do miseczki. Wiadomo, soczewica, teraz ogórki konserwowe. Ja lubię takie w całości, one są takie bardziej, bardziej sauté. Wrzucamy ogórki, piri piri, jedną, maksymalnie dwie. Troszeczkę musztardy. Ona nada takiego ostrego posmaku, to jest ostra musztarda rosyjska. Troszeczkę, proszę Państwa, konfitury. No i to wszystko podlewamy siadłym mlekiem. Ja wiem, że mówiłem, że siadłe mleko się nie nadaje do jedzenia, ale o ile jest świeże, a to nie jest świeże, także proszę się nie sugerować, ono zupełnie, zupełnie przyzwoicie wygląda. I teraz najważniejsze, składnik, o którym nie mówiłem, kawa rozpuszczalna. Jest taki czas zimowy, że chce nam się spać, jest mało światła, dodajemy kawy i po prostu to jest taki pobudzający, proszę Państwa, składnik naszej sałatki. No tu jeszcze ogonek. No i to wszystko, proszę Państwa, mieszamy ewentualnie mikserem, tudzież taką szpatułką.
No nie za długo. Można to ewentualnie skropić sokiem z cytryny i dodać odrobinę wina, ale ja, jako że ostatnio nie piję, wina nie dodaję. No i proszę Państwa, no nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Państwu smacznego.